Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam pokazać mój pierwszy album, jaki zrobiłam. I jest to album jako no, na prezent na chrzest, co nie znaczy, że jest taki mocno chrzcielny i tylko na zdjęciach chrzcielny, ponieważ postanowiłam razem z osobą, dla której na prezent właśnie to robię, że mm, będzie to taki album troszkę od narodzin, bo właśnie dzień chrztu. No i tak ten album się prezentuje. Mam nadzieję, że światło jest w miarę i troszkę coś tam widać. E, ogólnie album utrzymałam w takiej kolorystyce niebiesko-zielono-pomarańczowej, co zobaczycie też w środku, ponieważ jakby pierwsza strona jest taka e, dość delikatna. E, album jest zrobiony na gotowej już bazie, ponieważ jeszcze nie odważyłam się zrobić sama tej bazy, a może następnym razem. I jest to baza ze Studia siedemdziesiąt pięć. E, jest ona zbindowana. Karty rozdzielałam, tak żeby tutaj nie było tych białych marginesów i potem nitownicą, czy tym haczem od nitownicy robiłam dziureczki. Tutaj z tej strony przewiązałam różne kokardki, wstążki, też koronkę i takie małe różne metalowe elementy na sznureczkach. Tutaj jeszcze jest jeden trzeci. Co mogę powiedzieć o tej pierwszej stronie? Na niej użyłam papierów ze Studia siedemdziesiąt pięć, znaczy ten jeden papier to jest ze Studia siedemdziesiąt pięć Primo zero trzy i tutaj mam z galerii papieru Droga do Gwiazd zero sześć. Oprócz tego użyłam tutaj takich gotowych elementów graficznych, kwiatuszków i tych motylków. One są właśnie, nie wiem z jakiej to jest kolekcji, możecie mi podpowiedzieć, jeśli wiecie. Po prostu kupiłam w, w sklepie takie gotowe paski, wycięłam. No i tutaj mam napis album mm, Franka. Tak ma chłopiec na imię. Są też narożniki. Album e, zamykany jest tutaj z tej strony na kokardkę. Jak zobaczycie, jest e, dość gruby. E, I też wiem, że następnym razem będę próbowała zrobić metodą Hidden Hinge, tak żeby ten e, grzbiet troszkę lepiej wyglądał. I otwieram podwójną kokardkę.
I tak wygląda pierwsza strona. Od razu mówię, że nie zakrywam zdjęć, ponieważ e, właśnie ta osoba, która, dla której robię ten album, zgodziła się na publikację. E, pozdrawiam Cię, Adrian. E, dziękuję Ci, że dałeś mi możliwość zrobienia tego pierwszego albumu. E, I co tutaj mamy? E, tutaj też mam ten e, papier z Galerii Papieru Droga do Gwiazd. Jest właśnie zdjęcie. Tutaj jeszcze będzie tekst e, od właśnie od super wujka e, dla małego Franka. E, kolejna strona to jest e, z Lemon Crafta e, papier z Tiny e, hmm, Miracles, jeśli dobrze pamiętam, zero pięć. E, I co mamy? Mamy napis Baby. Ja też go tak e, ręcznie robiłam na kilku warstwach, e, żeby fajnie wyglądał. Mamy napis It's a Boy. E, tutaj tak tego bardzo dobrze nie widać, ale jest e, taka metryczka. Kochane maleństwo, trzeba wpisać imię, datę, godzinę, wagę i wzrost, e, takie po prostu dane przy narodzinach. Tutaj jest super dekturka z Craft Molly. Zdjęcie dzieciaczka. I idziemy dalej. Na kolejnej stronie, proszę, tak ona wygląda. Mam papier z piątku trzynastego, to jest mały chłopiec, ym, podaj mi rękę. I też fragmenty tej samej kolekcji z głową w chmurach, jeśli dobrze pamiętam, czy w chmurach yy, się nazywa. Oprócz tego mamy tutaj dwa tagi, też z gotowych elementów graficznych. Można je e, tutaj coś napisać, czy wkleić jakieś małe zdjęcia. To z tej strony tak wygląda. I tutaj też jest napis. Nareszcie w domu mały. I tutaj taki stempelek. To chłopiec. Właśnie te stempelki tak próbowałam sama troszkę tworzyć. E, na kolejnej stronie papier, który tutaj jest, to jest papier, który kiedyś kupiłam w taką całą kolekcję do zrobienia albumu. W Empiku kupiłam ten papier i tam jest kilka właśnie tych papierów, są jakieś tam naklejki do tego, literki i tak dalej. I tutaj tak w sumie dużą część użyłam właśnie w tym albumie. I tutaj mamy napis na spacerze i nasz ukochany synek. Miś, jak dobrze pamiętam, też z Craft Molly i wózeczek też, tak mi się przynajmniej wydaje. To jest ta strona. Kolejna.
E, tutaj mam z papier z galerii papieru, to jest y, mm, kolekcja Piękny Umysł i to jest papier zero dwa. E, mam guziczki, synek tatusia. E, tutaj fajnie jest. Psoty to jest e, takie napisy, też dużo napisów tutaj użyłam z, właśnie z U H K Gallery, z kolekcji Loft. Tak samo jak ten e, tag, który jest przypinany na rzepę. Tu jest rzepa i przypinamy. I to jest właśnie taki tag z, z U H K Gallery. Mamy też konika z, jak dobrze pamiętam, z papeli składanego. I tutaj są, jest zegar i napis: niektóre chwile są aż tak piękne, że człowiek chce, aby trwały całą wieczność. I to jest właśnie strona, na której będą zdjęcia e, z tatą. <laughs> Z drugiej strony e, mamy też e, taki konkretny, konkretne przeznaczenie, bo tu będą zdjęcia e, z mamą. I tutaj mamy papier e, Lemon Crafta, nie zapomnij o mnie. I, I jeszcze jeden, już zaraz sobie przypomnę, albo sobie nie... Tak, z galerii e, papieru. Nie, z Craft, e, z, z, z Craftberries. Tutaj jest też e, ten papier z mamą. I w środku mamy tagi. Trzy. Tutaj z papieru kraftowego taki zrobiłam stempelkiem, odbiłam. I tutaj też z gotowych elementów. Tu motylki są też. I tutaj też taki. Tutaj można coś napisać na tym dłuższego, na tym tagu. Wkładamy. I kolejna strona. Tutaj też papiery to są właśnie z Empiku. E, tutaj zrobiłam takie, e, że można tutaj włożyć coś większego pod ten pasek. I też z papieru kraftowego zrobiłam dwa takie większe e, tagi. Sama słodycz i My Life podpisane. Z tej strony są odbite stemple. Można włożyć, no, wkleić takie większe zdjęcia. A tutaj jest taki mini album wiązany na kokardkę. Ona jest też przyklejona, żeby nie, nie odpadła. Tu mamy serwetkę koronkową. I w środku z tej kolekcji właśnie z Empika Happy Moments, taka sówka i trzy ramki właśnie, do których można wkleić yy, zdjęcia. Albo też coś napisać można. I z tyłu też jest taki element. To później będę wiązać. Z tej strony za to mamy kopertkę. Kopertkę też można tutaj rozwiązać. W środku są włożone dwa tagi. Można włożyć jakieś też zdjęcia, można włożyć z U S G wyniki. I tutaj też mamy takie stempelki. Podpis radosne chwile.
I takie wiatraki, dekturki. Kolejna strona. E, tutaj na niej mamy też papier z piątku trzynastego. I to jest właśnie ten mały chłopiec w chmurach. E, do tego właśnie te ramki, gdzie możemy wkleić zdjęcia. Tutaj jest podpis czas na sen. I trzy tagi, które można wyjąć. I na nich też coś albo napisać, albo wkleić zdjęcia. To jak to już woli. Z tej strony też mam ten papier z Empiku i te dodatki. Tutaj Sweet Home też tak e, zrobione jest, e, naklejone trzy warstwy, żeby takie trochę trójwymiarowości, przepraszam, dodać. I tu mamy stempelek pięćdziesiąt procent mamy, pięćdziesiąt procent taty, sto procent miłości. Kolejna strona i tutaj e, ukłon, ukłon, e, przepraszam, w stronę Natalii Siudy, e, ponieważ wykorzystałam jej pomysł na automatyczny wodospad. E, Ona też tam się z jakichś zagranicznych stron, z tego co pamiętam, tego nauczyła i ja tutaj wykorzystałam właśnie w ten sposób. E, Wykonałam go, także dziękuję bardzo za, za tutorial. Bardzo się przydał. Tutaj słuchajcie, coś mi z tyłu już leci, poprawię sobie. Z tej strony mam papier z jakiegoś bloku kreatywnego. Ten znowu jest właśnie z Scrapberries. No i tutaj mamy czas na kąpiel generalnie. Ten papier jest po prostu śliczny. Dzieciątko w kąpieli. Tu podpis. Tutaj taka sytuacja plusk, są krople. No i mamy standardowo też tagi, które możemy sobie tutaj wyjąć. Można dołożyć jeszcze inne zdjęcia w te kieszonki. Tutaj coś napisać, tutaj Sweet Little On. Też można zdjęcie jakieś wkleić. I tutaj jeszcze jeden tag też na jakąś taką dłuższą e, pisemną wypowiedź. Powoli, powoli zbliżamy się do końca. Tutaj e, mam papier z galerii papieru, jak we śnie, zero sześć bodaj. E, zegarek z kwiatuszkami, A B C. Tutaj prześliczna tekturka, też z Craft Molly, o ile dobrze, o ile dobrze pamiętam. I trzy tagi. Motylki, ćmy. Trochę tego się w tym albumie pojawia. Są nawet muchy. <laughs> E, tutaj kolejna strona to jest głównie papier e, Primo zero cztery ze Studia siedemdziesiąt pięć, plus ten papier piątek trzynastego, mały chłopiec, podaj mi rękę, w chmurach, przepraszam, to jest ten w chmurach. I tekturka też z Craft Molly. Pląsy, jak bajki, pląsy, cyrki. I tutaj dwie jakby ostatnie płaszczyzny właśnie poświęciłam już na chrzest. E, tutaj mamy papier z bloku kreatywnego, takiego e, kupionego w Lidlu, e, którąś razą. E, mamy kochane maleństwo i tu takiego aniołka z podpisem w dniu Chrztu Świętego. Miejsce na zdjęcie, podpis rodzina w komplecie. E, na kolejnej stronie tutaj jest papier z galerii, e, nie z galerii papieru, tylko ze Studia siedemdziesiąt pięć, to są marzenia Alicji. Tutaj takie um, są niezapominajki. Jest krzyżyk, y, to jest z galerii papier-, z Craft Molly, o ile dobrze pamiętam. Stempelek w dniu Chrztu Świętego. I ogólnie zostawiam tutaj tak więcej miejsca właśnie na, na jakieś zdjęcia z tej strony, jakiś podpis też może być. E, kolejna strona, tutaj też jest papier z, z bloku kreatywnego. E, tutaj też takie gotowe elementy do wycięcia e, miałam właśnie tutaj ze sklepiku na strychu. E, sobie to kupiłam. A propos, będzie filmik właśnie z tych, e, z tych zakupów niedługo, mam nadzieję. A mi się uda go zmontować, króciutki. Do tego mamy rameczki też z tej kolekcji z Empiku, stempelki, podpis mili goście. I ostatnia tutaj strona, na której e, coś się ciekawszego <laughs> dzieje, e, to jest tak, przede wszystkim papier z U H K Gallery Celebration, to jest listopad, o ile dobrze pamiętam, ten zielony. Mamy e, tagi, też trzy do wykorzystania. Można coś wkleić, można wkleić zdjęcie, coś napisać. I to jest ostatnia strona. I na okładce, na samym końcu jest z Lemon Crafta papier Nie zapomnij mnie, plus moja pieczątka. I tak albumik wygląda. Mam nadzieję, że, że Wam się podobało. Przepraszam trochę może za ten chaos przy nagrywaniu, ale jednak ciężko jest dobrze pokazać album, nie to co kartki. <laughs> I, i mam nadzieję, że jakoś, jakoś dobrze to w miarę wypadło. Przy okazji dziękuję mężowi, który tutaj odgrywa rolę oświetleniowca, <laughs> ponieważ już jest dość późno, a że album jest Dzisiaj sobota, album jest na jutro, na niedzielę i zaraz będę musiała go oddać, dlatego takie szybkie nagrywanie i kiepskie światło, polowe warunki niemal. Także bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że tych moich albumów będzie więcej, że uda mi się zrobić też ten Hidden Hinge. Tutaj się ukłon w stronę Scrapkate, o której właśnie już oglądałam kilka razy ten tutorial i się bardzo, bardzo przymierzam do tego. Także pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, komentowania i oceniania tej pracy. Na razie, pa pa!